Przepraszam, to najnowszy thriller psychologiczny autorstwa Marcela Mossa, który swoją premierę miał dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Powieść opowiada o dwóch zaprzyjaźnionych parach, Tessie i Mariuszu oraz Julicie i Benie. Spokojne życie Tessie i Mariusza zostaje zburzone, gdy ich pięcioletnia córka zostaje porwana, a następnie brutalnie zamordowana przez nieznanego sprawcę. W trakcie żmudnego policyjnego śledztwa wspierają ich najlepsi przyjaciele Julita i Ben. Julita wierzy, że ma wszystko, czego potrzeba jej do szczęścia, kochającego męża, satysfakcjonującą pracę i upragnionego synka. Pewnego dnia wraca do pustego domu i znajduje na stole kartkę, na której widnieje jedno słowo: przepraszam. Początkowo bagatelizuje wiadomość. Wkrótce jednak nachodzi ją nieznajomy, który wyjawia jej szokujące fakty na temat Bene. W jednej chwili spokojne, przewidywalne życie Julity wywraca się do góry nogami. Zdesperowana kobieta, w tajemnicy przed policją, rozpoczyna poszukiwania męża i próbuje zdobyć odpowiedzi na dręczące ją pytania. W tym celu zanurza się w mroczną, krwawą przeszłość Bene. Marcel Moss, Przepraszam, porusza trudne i kontrowersyjne tematy, takie jak przemoc wobec dzieci, tajemnice rodzinne oraz konsekwencje nieujawnionych zbrodni sprzed lat. Autor z mistrzowską precyzją buduje napięcie, wprowadzając czytelnika w świat pełen mroku i niepewności. Styl pisania Mossa charakteryzuje się dynamiczną nar oraz umiejętnym prowadzeniem wielowątkowej fabuły, co sprawia, że książka trzyma w napięciu od pierwszej do ostatniej strony. Podsumowując, Przepraszam, to kolejna udana powieść Marcela Mossa, która z pewnością przypadnie do gustu miłośnikom thrillerów psychologicznych. Autor po raz kolejny udowadnia, że potrafi tworzyć intrygujące i mroczne historie, które na długo pozostają w pamięci czytelników.